Zadanie pierwsze. Narysuj prostokąt o bokach 4 i 2, a następnie narysuj go w skali 1:4. I teraz tak, musicie wziąć linijkę, ołówek i w zeszycie narysować sobie taki prostokąt, którego ten bok będzie miał 4 cm, a ten bok będzie miał 2 cm. Następnie mamy narysować drugi prostokąt w skali 1:4, czyli 4 razy mniejszy. Wobec czego ten dłuższy bok obliczamy sobie długości boków nowego prostokąta. Ten prostokąt będzie mniejszy. I teraz, żeby znać długość boku tego dłuższego, to robimy sobie działanie, że to jest 4 podzielić na 4, bo jest w skali 1 do 4, to się równa 1. Czyli ten bok będzie miał długość 1. I teraz drugi. 2 podzielić na 4 to się równa 2, bo teraz sobie ten bok tutaj liczę, jaką powinien mieć długość w tej skali 1 do 4. No to podzielmy to sobie pisemnie. 2 na 4 się nie da, więc robię sobie 20 podzielić na 4. Tu od razu na górze mam 0, przecinek, 0 przecinek dlatego, że dopisałam 0 i nie zrobiło się 2, tylko 20. Teraz mam 20 podzielić na 4, to oczywiście jest 5. 5 razy 4 to 20 i tu już nic nie ma. Czyli długość tego boku to jest 0,5. Czyli tu jest 0,5 centymetra. I zadanie uważam za skończone, bo mamy nowy prostokącik o długości boków 1,5 cm. Zadanie drugie. Narysowano plan działki w skali 1 do 1000. Na planie szerokość działki jest równa 5 cm, a długość 6 cm. Jakie są rzeczywiste wymiary tej działki? Czyli mamy sobie jakąś działkę, która jest prostokątem. To jest plan i tu jest 6 cm, a tu będzie 5 cm. Czyli ta skala to jest 1 cm na planie To 1000 cm w rzeczywistości. Napisałam w realu, to znaczy, że w rzeczywistości. Czyli tak, jeśli my tu mamy 6 cm na planie, to daje nam 6000 cm w rzeczywistości. I tak samo tu. 5 cm na planie to daje nam 5000 cm w rzeczywistości. Czyli wymiary rzeczywiste tej działki to będzie 5000 cm na 6000 cm. Możemy to sobie jeszcze zamienić, może na metry. 1 metr to oczywiście jest 100 cm. To się równa 100 cm. Czyli w takim razie 6000 centymetrów to będzie się równać 60 metrów i 5000 centymetrów to będzie się równać 50 metrów. Czyli wymiary działki rzeczywiste to będzie 60 metrów na 50 metrów. Oczywiście trzeba by to było zapisać całym zdaniem, że rzeczywiste wymiary tej działki to 60 metrów na 50 metrów. Zadanie trzecie. Tarcza strzelecka ma kształt koła o promieniu długości 50 cm. Czyli tak, tarcza strzelecka to jest oczywiście taki okrąg. Promień, musimy sobie pamiętać, że to jest długość, która leci od środka do dowolnego miejsca na okręgu. I ona ma 50 cm. Oblicz długość promienia tej tarczy na planie w skali 1 do 20. Czyli jeśli jest 1 do 20, to jest 20 razy mniejsza. Wobec czego musimy sobie napisać 50 podzielić na 20 i liczymy sobie. W 50 dwudziestek mieści się dokładnie 2, czyli to jest 2. 2 razy 20 to jest 40. Odjąć, tu nam się robi 10. 10 się nie da na 20 podzielić, wobec czego na górze przecinek dodajemy 0. 100 na 20 to jest 5. Czyli w takim razie długość promienia tej tarczy w planie 1 do 20 wynosi nam po prostu 2,5 cm.
Bo to jest 20 razy mniejsze, czyli 50 musimy podzielić na 20. Zadanie czwarte. Działka ma kształt kwadratu o boku 50 metrów. No to mamy jakiś kwadrat. Ten bok ma 50 metrów, ten również ma 50 metrów. Na planie jest to kwadrat o boku 10 cm. Czyli na planie to jest 10 cm. Ok. No i teraz mamy w takim razie powiedzieć, w jakiej skali jest narysowany to plan. Czyli my możemy sobie powiedzieć, że 10 cm na planie to 50 metrów w rzeczywistości. Dobrze. No to tak, trzeba by było zamienić te 50 metrów na centymetry. Czyli tak, 50 metrów, 1 metr to 100 centymetrów, czyli 50 metrów to będzie 5000 centymetrów. Czyli w takim razie wychodzi nam, że 10 centymetrów na planie to da nam 5000 centymetrów w rzeczywistości. Wobec czego plan, skalę i plan zazwyczaj zapisujemy, że to jest 1 do czegoś tam. Czyli my możemy zapisać, skoro to jest 10 do 5000, to możemy zapisać, że to jest 1 do 500. I to jest nasza skala. W takiej skali narysowany jest ten plan. Zadanie piąte. Odległość z Chocza do Pleszewa w linii prostej to około 10 km. Ile to centymetrów na mapie wykonanej w skali 1 do 100 tysięcy? Raz, dwa, trzy. Tak. Skala to jest 1 do 100 tysięcy. No i teraz tak, mamy tutaj ile to centymetrów na mapie? Dobrze. 10 kilometrów to będzie wobec tego 10 kilometrów zamienimy sobie na metry. 1 kilometr to jest 1000 metrów. Czyli tu będzie raz, dwa, trzy, 10 tysięcy metrów. I teraz 1 metr, musimy wiedzieć, ile to centymetrów, czyli 1 metr to 100 centymetrów. Czyli to dopisujemy jeszcze dwa zera, raz, dwa, trzy, cztery, czyli będzie 6 zer. Czyli 10 kilometrów to milion centymetrów. I teraz musimy sobie, ile to centymetrów na mapie wykonanej w skali 1 do 100 tysięcy. Czyli tak, jeśli ta skala nam mówi, że 1 centymetr na mapie to 100 tysięcy centymetrów w realu, czyli rzeczywiście, w rzeczywistości. I teraz wobec tego mamy informację, że 1 cm na mapie to 100 tysięcy centymetrów w realu. My mamy milion centymetrów w realu. To w takim razie będzie 10 centymetrów na mapie. Po prostu układając sobie proporcje, skoro 1 cm to 100 tysięcy, 2 cm to będzie 200 tysięcy, to 10 cm to będzie milion. Czyli w takim razie ile to centymetrów na mapie? Na mapie to będzie 10 centymetrów i to jest tutaj ta odpowiedź. Zadanie szóste. Na mapie wykonanej w skali 1 do 400 tysięcy, czyli to jest skala raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4, 5. To oznacza, że 1 cm na mapie to 400 tysięcy centymetrów w rzeczywistości. I teraz tak, na mapie wykonanej w skali 1 do 400 tysięcy odległość punktów A i B jest równa 4 cm. Ile to kilometrów w rzeczywistości? Skoro 1 cm to 400 tysięcy centymetrów w realu, to w takim razie 2 cm to analogicznie będzie 800 tysięcy, No to wobec tego 3 cm, no to będzie 1 200 000, to 4 cm, to będzie wobec tego 1 600 000 centymetrów w realu. Można też to było zrobić od razu, że to jest 4 razy 400 tysięcy centymetrów. No i teraz tak, ile kilometrów? No to lecimy. 1 metr to będzie 100 centymetrów. Czyli w takim razie 4 centymetry na mapie to da nam, musimy to podzielić na 100, czyli da nam 1, 6, raz, 2, 3, 2, 3, 0, bo 2 musimy sobie skrócić. Dobra, czyli to jest 16 tysięcy metrów. No i teraz 1 kilometr to jest 1000 metrów. Dobrze, czyli teraz dzielimy to na 1000. Czyli tu ciach, dzielę to na 1000 i wychodzi mi, że 4 cm to będzie 16 kilometrów. I pytanie było, ile to kilometrów w rzeczywistości? No to 16. Zadanie siódme. Na niektórych mapach podawana jest podziałka liniowa. Można z niej odczytać, ilu metrom lub kilometrom w rzeczywistości odpowiada 1 cm na mapie. Asia odczytała, że 1 cm odpowiada 50 kilometrom. W jakiej skali wykonana jest ta mapa? No dobrze, czyli w takim razie 1 cm, jeśli to jest 50 km, to 1 kilometr to jest 1000 metrów, czyli to będzie 5 raz 2, 3, 50 tysięcy metrów. 1 metr to 100 centymetrów, czyli w takim razie 1 centymetr, a tu zamieniamy razy jeszcze 100 razy 100, czyli to będzie 5 razy 2, 3, 4, 6, 0, czyli 5 milionów.
Czyli ta skala to jest 1 do 5 milionów. Zadanie ósme. Paweł narysował odcinek AB, czyli mamy jakiś sobie odcinek AB. Ciach. Cudnie. Tu jest A, tu jest B. Zmniejszył jego długość dwukrotnie, a następnie zwiększył ją czterokrotnie, otrzymując i rysując odcinek CD. W jakiej skali został narysowany odcinek CD? No dobrze, odcinek AB miał na przykład długość, nie wiem, możemy sobie napisać, że miał długość 10, czysto hipotetycznie. Później, jeśli zmniejszył go dwukrotnie, to w takim razie było 10 podzielić na 2, czyli nowa długość to 5. A następnie zwiększył ją czterokrotnie, czyli 5 razy 4 to jest 20. Czyli było 10, jest 20. No i teraz jest pytanie, w jakiej skali został narysowany odcinek CD? Jeśli było 10 i jest 20, to zwiększył się on dwukrotnie, czyli nowa skala, albo skala po prostu, odcinka CD to 2 do 1, bo jest dwa razy większy. To było zadanie ósme. Zadanie dziewiąte. Narysuj diagram słupkowy do zadania. Ania w styczniu przeczytała 8 książek. I sobie zapisujemy. 8 to jest styczeń. W lutym o dwie mniej, czyli 6 to będzie luty. W marcu 3 razy mniej niż w lutym, czyli 6 podzielić na 3 to jest 2 i to jest marzec. W kwietniu przeczytała tyle, co w lutym i w marcu razem. Czyli w lutym było 6, w marcu było 2, czyli to jest 8 i to jest kwiecień.
I mamy narysować z tego diagram. No dobrze, to rysujemy sobie diagram ciach i ciach. Ja to zrobię tak trochę od ręki, ale Wy oczywiście powinniście to zrobić od linijki. No i tu będzie ilość przeczytanych książek. No to tu będzie raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I tu sobie zapiszemy książki. I jeszcze policzmy, czy faktycznie dobrze wszystko zrobiliśmy. W styczniu przeczytała 8, czyli 8 to styczeń. W lutym o 2 mniej, czyli 8 odjąć 2 to 6. W marcu 3 razy mniej niż w lutym, czyli 6 podzielić na 3 to 2. W kwietniu przeczytała tyle, co w lutym i w marcu razem, czyli 6 plus 2 to 8. Dobra. No i teraz sobie ciach rysujemy 8 raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tu i tu będzie styczeń. Dobrze. Lecimy sobie dalej. Luty 6. Ciach i ciach. I to jest luty. Wy w zeszycie macie kredki, więc będzie Wam zdecydowanie łatwiej. Marzec 2. Marzec. Jak tu wpisać? Może być tak. Dobra, w marcu są 2. I w kwietniu znowu 8. Ciach, ciach i tu jest kwiecień. I tak mniej więcej powinien wyglądać Wasz diagram. Oczywiście zdecydowanie zróbcie go schludniej w zeszycie na kredkach. I zadanie dziewiąte. Na diagramie podano liczbę osób zwiedzających muzeum w ciągu wybranego tygodnia. Ile osób odwiedziło muzeum w środę, a ile w piątek? No to sprawdzamy sobie. W środę to będzie 200 osób, a w piątek i tu jest tak 50, 60, 70, 80, 90, 100, 50, 60, 70, 80 osób.
Liczymy sobie te kreseczki. B. W którym dniu tygodnia muzeum jest zwiedzane najczęściej? Jeśli muzeum jest zwiedzane najwcześniej, to powinno mieć największą ilość osób, czyli to jest oczywiście środa. Podpunkt C. Ile osób odwiedziło to muzeum w tygodniu? No to liczymy sobie. We wtorek, w poniedziałek nie było żadnej, czyli mamy 0. Dodać. We wtorek jest 120, w środę było 200, w czwartek było 100, 110, 120, 130, w piątek było 50, 60, 80, w sobotę było 150, 160, 180 i w niedzielę było 90. I teraz sobie to wszystko dodajemy i to wychodzi nam, że to jest 120 dodać 200 to jest 320, dodać 130 to 450 plus 80 530 plus 180 710 i plus 90 to jest równo 800 osób. I D. Jak myślisz, dlaczego w poniedziałek nikt nie zwiedzał muzeum? Pewnie dlatego, że było zamknięte.